Indyjska. No kurczę. No jak ktoś chce być niezależnym krajem, musi mieć własną stal, nawet jeżeli ona nie jest tak do końca najbardziej opłacalna w świecie, tak? I najtańsza w produkcji. No to co to będzie, jeżeli stal dla Ameryce będą robić Chińczycy? No to już wygrali, tak? <laughs> Walkę o władzę. Także tak samo my też przecież uważamy, PiS na przykład słusznie mówi, są sektory strategiczne, na przykład energetyka. Nie możemy być totalnie zależni gazowo od ruskich, no po prostu. No dlatego gaz także z Norwegii i coraz więcej gazoporty. Tak, droższy jest amerykański gaz, a z Amerykanami nam się współpracuje lepiej. Amerykanie mają interes w tym przede wszystkim, żebyśmy pozostali niezależni od Rosji i Unii Europejskiej też. No i słusznie, nie? Także tak to wygląda, sektory strategiczne. Także nie wszystko jest socjalizmem. Nie wszystko jest socjalizmem. Oczywiście taki Mikke to tak powie, nie? No bo to dla niego propaganda. Natomiast generalnie to nie jest. Nawet w książce Socjalizm Ludwiga von Misesa to jest ostatnie miejsce, gdzie autentyczny, mocny wolnorynkowiec, który nie lubił ani etatyzmu, ani keynesizmu, ani niczych z tych rzeczy, socjalizmu najbardziej nie lubił i socjalizm wyróżniał, bo socjalizm uważał za szaleństwo, a tamto tylko za błędne, szlachetne teorie. I tak powinniśmy na to patrzeć, bo dyrygizm to jest po prostu Ludwik XIV, a nie Marks. Keynesizm, no to jest Keynes, a społeczna gospodarka rynkowa to byli chadecy, którzy nienawidzili socjalizmu. Tak, także no już bez przesady, tak? Erfurcka szkoła ekonomii. Także nie wszystko, co na Zachodzie jest, to jest socjalizm. Także tu nie przesadzajmy też, bo są ludzie, którzy po prostu są ludzie, którzy znają różnice, znają się na ekonomii, ale nie lubią za bardzo Zachodu. Przede wszystkim nie lubią tego, że Zachód nas ciągle poucza. No, Zachód poucza nas i będzie nas pouczał. I na przykład redaktor Ziemkiewicz, z którym ja się bardzo często zgadzam, jeśli chodzi o to, co Polska powinna robić, że powinna nie mieć kompleksów, walczyć twardo w Unii Europejskiej o swoje prawa, interesy i w ogóle walczyć twardo o swoje interesy, nie mieć kompleksów, nie dać sobie wmówić, że jesteśmy jakimś ramolem, wieśniokiem, którego można popychać i pouczać bez końca. Ale nie ma racji w tym, że on ma taką tendencję do tego, że to wszystko, co się na Zachodzie dzieje, uznać za socjalizm, a to jest już duże nadużycie. Także my jesteśmy trochę w takim momencie, kiedy mamy trochę właściwie tylko dwie szkoły myślenia o ekonomii. Bo jest jeszcze ta katolicka tam bla bla bla, ale to jest generalnie ta katolicka bla bla bla, to nic nie jest poza ukradzeniem pomysłów ze społecznej gospodarki rynkowej. Tak samo jak w ogóle katolicyzm nie ma własnej myśli społecznej, ekonomicznej, tylko kradnie cudzą. Ten współczesny katolicyzm mam na myśli. Na przykład Jan Paweł II wymyślił niby personalizm. Personalizm de facto to jest po prostu konserwatyzm specyficzny, konserwatyzm Szwajcara Karla von Hallera. Także nie ma czegoś takiego, więc te Kato odsuwamy, bo czegoś takiego po prostu nie ma. I więc mamy do czynienia ze społeczną gospodarką rynkową w Polsce, która istnieje tylko jako idea i to szczątkowo, czyli de facto jej nie ma. Mamy ultrawolny rynek, czyli mikkowców i mamy jeszcze jakieś takie pogrobowce socjalizmu generalnie. Ale jeżeli, więc my mamy bardzo uproszczony sposób patrzenia na gospodarkę i nie ma zrozumienia dla tych właśnie rzeczy takich, że poza wolnym rynkiem jest jeszcze dyrygizm, jest jeszcze keynesizm, jest jeszcze społeczna gospodarka rynkowa i one nie są antywolnorynkowe. One po prostu zwracają uwagę na rzeczy, których rynek nie dopilnuje, bo rynek ma taką niestety tendencję, jeżeli jest globalizacja, że wszystko <laughs> będzie robione w Pakistanie, w Chinach, nawet nie w Chinach, Chiny są już za drogie, w Pakistanie, Wietnamie. Chcemy tego, żeby wszystko było robione w Pakistanie, Wietnamie, żeśmy nie mieli własnych robotników? Czy to jest zdrowe? No właśnie, nie? Także ja jestem za wolnym rynkiem, ale jestem też za bezpieczeństwem ekonomicznym i o tym też powinniśmy pamiętać troszeczkę.